I've been lifting weights for 45 years.
Podnoszę ciężary od 45 lat.
I'm a lifetime drug-free lifter and pursuing the bench press in particular.
Jestem dożywotnim sztangistą wolnym od sterydów i skupiam się szczególnie na wyciskaniu leżąc.
Back in 2009, I benched 804 pounds, setting the world record.
W 2009 roku wycisnąłem 804 funty, ustanawiając rekord świata.
Thought that was about as good as I was ever going to get. And last year, I benched 725 pounds at age 58.
Myślałem, że to najlepszy wynik, jaki kiedykolwiek osiągnę, a w zeszłym roku wycisnąłem 725 funtów w wieku 58 lat.
I wanted to give up. You know, here I am now, 59 years old, and I'm thinking, you know, how is it possible I'm going to start getting better?
Chciałem się poddać, wiecie, mam teraz 59 lat i myślę sobie, jak to możliwe, że zacznę się poprawiać.
Back in June, I started taking the Swish. I found that I like doing it several times a day, longer than what most people would do.
W czerwcu zacząłem stosować Swish.
But it's allowed me to train a lot harder,
Odkryłem, że lubię to robić kilka razy dziennie, dłużej niż większość ludzi, ale pozwoliło mi to trenować znacznie ciężej. I czuję się zdrowszy.
and I feel healthier.
Stawy mniej mnie bolą.
My joints don't hurt so bad.
Lepiej śpię w nocy z powodu braku stanu zapalnego w moim organizmie.
I sleep better at night because of the lack of inflammation in my body.
W ciągu ostatnich kilku miesięcy moje wyciskanie leżąc naprawdę zaczęło wracać do formy.
In the last few months, my bench press is really starting to come back.
Kilka miesięcy temu wycisnąłem 850 funtów, a dzisiaj 873 funty.
And a couple months ago, I benched 850 pounds. And then today I benched 873 pounds.
Po 40 wyciskanie leżąc powinno spadać o około 15-20 funtów każdego roku.
After the age of 40, your bench press is supposed to drop somewhere between 15 and 20 pounds every year. And so to be able to do this right now, it's really unexplainable, to be honest with you.
Więc być w stanie zrobić to teraz to naprawdę niewytłumaczalne, mówiąc szczerze.
These numbers are just things that I've never, ever comprehended doing before.
Te liczby to coś, czego nigdy wcześniej nie wyobrażałem sobie osiągnąć.
I started switching last June. Since I've been using Swish this year, what I'm finding is that I'm more feeling like the guy that I wanted to feel like, you know?
Zacząłem stosować Swish w czerwcu zeszłego roku. Odkąd używam Swish w tym roku, czuję się bardziej jak facet, którym chciałem się czuć. Wiecie, nie czuję się, jakbym miał 59 lat.
I'm not feeling like I'm 59 years old. I don't feel like I've been doing this for 45 years.
Nie czuję, jakbym robił to od 45 lat.
I feel like, yeah, hey, I feel really good.
Czuję, że tak, hej, czuję się naprawdę dobrze. Czuję, że hej, mogę mieć naprawdę dobry dzień dzisiaj.
I feel like, hey, I can have a really good day today. And so it's just that edge that it gives you because of the recovery phase.
I to jest właśnie ta przewaga, którą ci daję ze względu na fazę regeneracji.
It's just dramatic, you know? And that's all I need is just give me hope.
To po prostu tak dramatyczne, wiecie, i to wszystko, czego potrzebuję, to po prostu dajcie mi nadzieję.
Just give me hope.
Po prostu dajcie mi nadzieję. Ja wykonam pracę.
And I'll do the work. I'm not afraid of hard work.
Nie boję się ciężkiej pracy.
I'm never going to be afraid of hard work.
Nigdy nie będę bał się ciężkiej pracy.
I'll go as hard. I'm never afraid of the amount of weight on the bar.
Będę pracował tak ciężko, jak to możliwe.
Swish has given me hope because of the fact that it allows me to feel like the man I need to be to get the job done.
Nigdy nie boję się ilości ciężaru na dole. Swish dał mi nadzieję, ponieważ pozwala mi czuć się mężczyzną, którym muszę być, aby wykonać zadanie.
Last year I was benching 725, you know, and every year, you know, I know I'm dropping a little bit, you know, and you're just trying to, you know, to stay the same is actually is success.
W zeszłym roku wyciskałem 725, wiecie? I każdego roku wiem, że trochę spadam, wiecie? I po prostu starasz się, wiecie, utrzymać się na tym samym poziomie, co już jest sukcesem. A w ciągu ostatnich 6 miesięcy, odkąd zacząłem brać Swish, moje wyciskanie wzrosło z 725, wiecie, do 850, a dzisiaj do 873.
And in the last 6 months since I started taking Swish, my bench has gone from 725 in a meet to 850, to today to 873. In a workout 2-3 weeks ago, I did 915, and it was so easy that I legitimately thought I was going to do 950 today.
Na treningu 2-3 tygodnie temu zrobiłem 915 funtów i było to tak łatwe, że naprawdę myślałem, że zrobię 950. Ludzie mówią, o, on jest na sterydach.
People say, oh, he's on drugs, he's on drugs. You know, what if I'm not?
On jest na sterydach.
What if I'm not?
Wiecie co?
What if I really am drug-free?
A co jeśli nie jestem?
What if I really am doing this the right way?
Co jeśli naprawdę jestem wolny od sterydów? Co jeśli naprawdę robię to we właściwy sposób?
Well, what are you missing out on? I'm not cheating.
Co tracicie?
I'm swishing.
Ja nie oszukuję.
If it wasn't for Swish, there's just no way I would have ever been able to feel this good, and to go and know that I have a chance now to do something so incredible is pretty darn exciting.
Ja używam Swish. Gdyby nie Swish, po prostu nie byłbym w stanie czuć się tak dobrze i wiedzieć, że mam teraz szansę zrobić coś tak niewiarygodnego. To cholernie ekscytujące.